Najpierw to był taki trochę szok, potem fascynacja, że się udało, a potem satysfakcja, że mogliśmy pokazać komuś, że młodzi ludzie mogą robić takie rzeczy, że mogą pomagać środowisku naturalnemu.
Ja mogę powiedzieć też, że no, nie spodziewałem się tego, w takim sensie, że nie wydawały mi się te badania tak znaczące, a wyszło na to, że <laughs> wyszły z tego duże sukcesy. No na pewno jednak tak po czasie, jak sobie myślę, no to, to, to było to satysfakcjonujące, że jednak to ile czasu musieliśmy na to poświęcić, że doszło to do skutku i ktoś to zauważył.
Badania, o których mówią Paulina Frątczak i Adrian Grzonka, mogą pomóc rozwiązać problem nadmiaru odpadów plastikowych na świecie. Za te badania zdobyli młodzi naukowcy aż trzy nagrody podczas niedawnego szóstego Międzynarodowego Konkursu Innowacyjności I CAN dwa tysiące dwadzieścia jeden w Kanadzie. Nam udało się z młodymi naukowcami porozmawiać podczas Festiwalu Nauki Explory w Jastrzębiu Zdroju.
Zaczęło się od tego właśnie tego pomysłu, tej larwy, która robi straszne szkody w ulach, a można ją wykorzystać do czegoś innego, tak? Można ją wykorzystać do tego, żeby utylizowała ten plastik. Tak, natrafiliśmy na, na ten artykuł i stwierdziliśmy, że może w naszej szkole uda się nam coś yy, mm, zrealizować, jakiś projekt, yy, który można potem rozwijać.
Więc wszystko zaczęło się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy przygotowywaliśmy się do szkolnego konkursu Explory, y, konkursu innowacyjnego. Zaczęliśmy gromadzić informacje na temat samych larw barciaka większego, na, tego, na temat tego, jak funkcjonują, jak się zachowują w środowisku naturalnym, o tym, jak mogą utylizować polietylen, bo to już było wiadomo w dwa tysiące siedemnastym roku, że one utylizują polietylen, ponieważ odkryła to grupa hiszpańskich naukowców. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w marcu, podjęliśmy decyzję, że rozpoczniemy swoje autorskie badania.
W domu miałem trzy terraria, trzy próby, w których każda miała inną temperaturę środowiska i badałem to, jak larwy te żerują właśnie na polietylenie, w jakim stopniu potrafią go przetwarzać, w zależności do tego, jaka panuje temperatura dookoła nich, ponieważ w naturalnym środowisku larwy te żyją w ulu, w którym temperatura sięga nawet trzydziestu sześciu stopni Celsjusza.
E, Ale za to w niższych temperaturach, tak jak piętnaście osiemnaście stopni, ich cykl życiowy znacznie się spowalnia. Przez to żyją, żyją one dłużej. Aczkolwiek ta dłuższe ich życie wcale nie wpływa na to, że dłużej potrafią jeść ten polietylen i przez to dłużej, przez to więcej go utylizują. Jest tak, że czym temperatura bardziej zbliżona do naturalnych warunków, tym masa tego utylizowanego polietylenu jest większa.
W moim przypadku, jak działa ich pożywienie naturalne, czyli wosk pszczeli, na utylizację przez nie polietylenu i ich przeżywalność. I tak były prowadzone badania u mnie w domu, bo był to czas pandemii. Larwy były umieszczone w trzech terrariach. Pierwsza to była próba kontrolna, gdzie larwy miały do dyspozycji tylko wosk pszczeli. W drugim terrarium były to jeden kawałek wosku pszczelego i jeden kawałek folii polietylenowej. I w trzecim terrarium były to dwa kawałki wosku pszczelego i jeden kawałek folii polietylenowej. Wnioski wyszły dość ciekawe, ponieważ najlepiej larwom utylizowało się folię polietylenową i przeżywały najwie-, najdłużej i najwięcej z nich przeżywało, gdy jeden kawałek wosku pszczelego i jeden kawałek folii polietylenowej znajdował się w ich terrarium.
Motywowaliśmy ich do, do dalszych działań, do przeprowadzenia tych badań. No a tutaj Lidia Gajdzik, myślę, że miała bardzo duże wsparcie, ponieważ to się wszystko tak naprawdę zaczęło od Uli jej taty.
Praktycznego wykorzystania jak na razie takiego stricte nie ma. Jeżeli ktoś by chciał hodować je w domu, żeby mu pojadły kilka torebek, no to wtedy mu rekomenduję, żeby trzymał tam jak największą temperaturę. Ale żeby praktycznie wykorzystać nasze badania, myślę, że trzeba poprowadzić jak na razie jeszcze wiele innych badań, kolejnych, gdzie dopiero wnioski z tych badań mogą posłużyć komuś albo nam, kto wpadnie już na proces, który miałby stricte zwalczać te zanieczyszczenie środowiska.
Mhm.
Myślę, że wyniki tych badań muszą bardziej skłonić świat przede wszystkim do tego, żeby zainteresować się ekologią, zainteresować się tym tematem po to, żeby ludzie mieli większą świadomość i zainteresować też świat bardziej naukowy, który, który pomógłby właśnie w, w badaniach w tym temacie, które dopiero wtedy mogłyby się przerodzić w, w jakiś biznesplan i tam z, z, zacząć być zauważane.